Lożka, alożka, siemanko, witam, kolejny vlog. Tak, GlamPaula nagrywa vloga, dziwna sprawa. Słuchajcie, dlaczego ich ostatnio nie było, bo... Bo nie robiłam nic ciekawego, przyznam szczerze. Siedzenie przy komputerze, jedzenie i robienie jakichś pierdół, sprzątanie, ogarnianie. Nic ciekawego jak na vloga, ale wiem, że lubicie takie codzienne, domowe vlogi, więc postaram się nagrywać. Eee, dzisiaj jestem na nogach od ósmej rano. Wow, dziwna sprawa, bo poszłam spać po trzeciej chyba, no ale musiałam pogarniać parę rzeczy. Kurde, nie wiem, czy to widać teraz na kamerze, ale po prostu mam okulary, jest tak gorąco, nie wiem, o co chodzi, ale zawsze mi tutaj schodzą takie płatki mi się robią od tych, od okularów. Masakra, tak mi się odciska. Czy wy też tak macie? Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Byłam w Biedronce, hol zakupowy. Uh. Powiem wam, że torebka jest bardzo spoko, żeby schować w niej zakupy. Zaraz wam pokażę, tak? Prawdziwy hol zakupowy Glampauli. Spada mi to na nogę. Proszę Państwa, to są moje zakupy. Nie ma co ukrywać. Tutaj jest picie jakieś nowe z Biedry. Cocktail Zone Mojito. Yy, nie śmiejcie się ze mnie, że mówię mojito, to jest tak jedynie żartobliwie, bo ktoś mnie kiedyś pojechał, Paula, to ty gadasz w ogóle. No kto nie zna jedno mojito dla mojej świni? <laughs> Tutaj jest ten Cocktail Zone, ja lubię. Ten kaktusowy, jakaś nowe opakowanie. Ciperki, chrupki orzechowe. Tutaj jakieś sticksy. I znalazłam coś takiego, zobaczcie. Sok pomarańczowy, sto procent. Dziwna sprawa, ale spodobało mi się opakowanie, więc wzięłam. A w mojej torebce jakieś tam pierdy, no nie, pustki same. Także zapraszam do oglądania vloga i co robimy? Łapka w górę i oglądamy. Zobaczcie, co zakupiłam w Tigerze. Kurczę, aż dziwne, że ja cały czas koło tego przychodziłam, nigdy tego nie wzięłam. Taki klaps do filmów. Spoko jest. Dlaczego ja się tu odbijam? Bumba, bumba, nie podoba mi się to. Bumba, bumba. Słuchajcie, przyszedł właśnie Big Glossy. Otwieramy go. Jak się jedną ciężko, jak się jedną ręką wszystko ciężko otwiera. Pies już się kręci, ale to nie jest dla niego. Wow. Mm, coś tutaj rzucili tak dodatkowo? Tak dodatkowo coś rzucili, patrzcie. Jakiś chyba róż z lusterkiem. Zobaczymy. Glow. Hydro Glow. Jakaś maseczka? Teraz to sprawdzimy. Ale ładne! Ale to jest ładne. Uwielbiam takie rzeczy, słuchajcie. Takie jakby kartki w stylu pocztówki. Tutaj mamy chyba jakieś takie, już patrzymy. O, jakaś próbka chyba z Vichy, z tego co widzę. Aqualia Thermal. Balsam pod oczy. No właśnie, skończył mi się, słuchajcie, krem pod oczy. I szukam czegoś dobrego, czegoś w sumie nawet droższego. A jak ktoś mi powiedział, żebym zobaczyła z Aqualia Thermal, więc cieszę się. Tu moje produkciki, a tu będziemy otwierać.
Słuchajcie, nie robię tak normalnie tego na ten, na takich open boxach, no bo tutaj no, nic wam na ten temat kosmetyku nie powiem, tylko mogę pokazać, więc myślę, że chyba na daily vlogach to jest najlepsza opcja, żeby to pokazywać. O, jest ten Aqualia Thermal, ale fajnie. Czy to jest cały krem? Yy, długotrwale nawilża, poprawia sprężystość, redukuje oznaki odwodnienia skóry, idealnie do cery wrażliwej, hypoalergiczny. Ale dobra, to jest cały taki, prawda? A chyba Szusz tego używa. Znaczy cały. Yy, nie jest to pełnowymiarowy, ale to jest yy, na twarz, nie pod oczy. E, tutaj coś takiego, chyba coś już było takiego, to jest jakiś, jak to się nazywa, mineralny puder matujący. Ja jestem ciekawa mineralnych podkładów. Dajcie mi znać, czy używaliście mineralne podkłady, bo mnie to interesuje. Tutaj mamy cztery gramy. Tutaj jest mała próbeczka, czy jakiś tam tester wysłali. Kolejna rzecz, która mi się tu rozkręciła, albo mam takie wrażenie. Uuu, słuchajcie, rozkręcone było. Mam nadzieję, że tu się nic nie wyleje. Już tak lekko się zaczęło wlewać. Artego spray intensywnie nawilżający. Wow. Przeciwutleniająca odżywka wzbogacona w olejki tus, subaki, arganowy olejek z kameli oraz proteinowy jedwa, oraz proteiny jedwabiu. Naprawia uszkodzone końcówki, zapobiega ich rozdwajaniu. Bumba, bumba, bumba. Fajnie. Znajdę dwadzieścia mililitrów, czyli pełnowymiarowy. Tak, tylko mi się on odkręcił, co mi się nie podoba. Cieszę się, że nic nie wlało. I w ogóle powiem Wam tak, że no olejek arganowy nie u wszystkich na włosach się sprawdza i ja jestem tą osobą, u której się on nie sprawdza. Dajcie mi znać, czy też tak macie, że nie sprawdza się u Was olejek arganowy zachwalany przez wszystkich. Jakieś brudne, że od tych y, wstążeczek takich dziuniek. Vichy. Płyn micelarny do demakijażu oczu, wrażliwej skóry twarzy trzy w jednym. Pełna, pełen produkt dwieście mililitrów, tutaj mam trzydzieści, ten czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pełny kosztuje. Fajnie, że dają taki mały płyn micelarny, na pewno się przyda na wyjazd. Ten kremik też się na pewno na wyjazd przyda. Fajnie, że coś takiego dają. Dalej. Tak, mi się wydaje, że teraz wszystko jest lepiące, bo tamte lekko się otworzyło. Efektima olejek kokosowy uznawany jest jeden z najdroższych na ziemi. Tak, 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 do pielęgnacji skóry. On jest. Olejek kokosowy coconut oil plus witamina C. Doskonale regeneruje, odżywia, działa przeciwzmarszczkowo, odmładzająco. Kurier dzwoni do mnie. Moment. Tutaj mam napisane, że to jest do wszystkiego, do ciała, na włosy i takie różne. Zobaczymy na włosy, spróbuję. Fajnie, że ma aplikator mm, sprayu, no ale już od razu widzę, że nie jest to za czysty produkt, bo ma tutaj mnóstwo jakichś dodatków, no ale, ale zużyję, bo ja olej kokosowy bardzo lubię, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest pełny produkt, siedemnaście siedemdziesiąt pięć, ok.
Więc cena nawet dobra. I mamy tu coś takiego. Szampon regenerujący do włosów. Super, bo szampon się zawsze przyda. I fajnie, że dali właśnie na wakacyjne produkty takie małe rzeczy jak szampon, płyn micelarny i kremik. To jest mega rzecz, naprawdę z tego się cieszę, bo jak to siedzi, po prostu można wziąć na wyjazdy. Taki produkt pełen kosztuje czterdzieści złotych i dwieście pięćdziesiąt osiem mililitrów, a ten ma sześćdziesiąt mililitrów, więc całkiem sporo jak na próbkę. To wszystko. Podsumowując, bardzo mi się pudełko podoba. Uważam, że dużo fajnych rzeczy i takich właśnie wakacyjnych, dobrych na wakacje, także fajnie, że dali taką pocztóweczkę. Nie to robi. Co ty masz tutaj? Czym się bawisz? Tylko przyniosłam aparat i już się przyglądam, pozuję tutaj tego. Gryź. No nie, no nie. No ale się... Weź, bo mnie drapiesz ty, ziomek. Ajajaj. Ty jesteś... Ty chcesz się wybić na moim fejmie, widzę. Idź. Teraz pies nie wie, że jest nagrywany. Ja wam to przybliżę. Patrzcie, czym on się bawi. Patykiem. Patik. Fibek. Fibek. Prowadzisz. Chodź. Co ja zrobiłam? To jestem ja. Szukamy Stelli. Idziesz ją mi pokazać? Będziecie płakać, że nie ma Stelli, to idę po nią. Tylko ona się gdzieś ukrywa. Gdzieś ona tu będzie. Wiedziałam, to jesteś ty? Biały puszek, okruszek. O Jezu, to twoja noga. <laughs> Pokaż mordkę. No witam. Patrzcie, jak ona się chowa. Ona się tak chowa, bo jest jej gorąco. Niunia. Ja bym cię chciała pogłaskać, nawet nie mam jak. Nie ma tu miejsca dla ciebie. Ale sobie mu pokażę z bliska. Niuncia. Niuncia maluncia. No tu jej noga. Tak leży. To jest jakiś ptak. Ryba! Gdzie ty jesteś? Rybcia! Tu jest kawałek jakiejś kości, ona to bierze. Zaraz to weźmie i pewnie będzie uciekać. Bierzesz tą kość? Patrz chyba. O tu. Zaraz się to rzucimy. I będzie ryzyła. O, o. A ty, tancerzu! Aj, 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 aj. Ona nie może tego jeść, ale Stali zabiera. Już nic nie poradzę na to. Bomba! Ło! Teraz będziesz mi zwiewać. Dawaj! Dawaj, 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 dawaj. I pod drzewo swoje. Pani! No dobra, siedź se i gryź. To jest gryzoń. Gryzli. A jakbym do niej podbiła, to ona by uciekła, ale już nie będę jej przeszkadzać. Patrzcie na nią. Siemanko! To jest drzewko psa. Stawiam tutaj książki dzieciństwa mojego. Jaś i fasolowe drzewo. Pamiętam, że ktoś kiedyś to przeczytał fasolone. Na pewno. Ja to pamiętam, że tak było. Ale to chyba była mojego brata książka, czy moja?
Trzy małe świnki, inne bajki. Ale to, e, to była fajna bajka. Wiem, że w którymś rysowaliśmy komputery.
Już się łamie.
Ale tu tego nie ma. Zając, jeż.
Ale
Tajemnica. O, tu chyba będzie komputer, bo kiedyś chciałam mieć laptopa. I tak było gdzieś to rysowane. To nie na tym. Wiecie, co robiliśmy? Robiliśmy tak. Bumba, bumba, to rysowałam ekran do klawiatury i tak się bawiliśmy, że mam laptopy, a teraz wszystkie dzieciaki mają laptopy. Kurde. Jeszcze jakie ładne obrazki. Arielka, dobrze to się mówię? Chyba tak. Słownik obrazkowy. O, to był fajny słownik angielski. Super on był.
Połamałam coś.
Patrzcie. O, to mi się podobał ten słownik. O, on był fajny, kurde. I tu na przykład było... Tu są na przykład, widzicie, jakieś tam słówka, jak to się nazywa, tu wokół. I było znajdź siedem robaków. I tu się chodzi jeden, drugi. Fajny był w kuchni chyba, albo w sklepie. Łazienka. Nie wiem, ja się jakoś tym słownikiem bawiłam. Nie wiem, nie pamiętam jak, ale był fajny. Podobają mi się te obrazki. Kemping. O, tu ubra- A, to robiłam tak. Już robiłam tak, że to jest dziewczynka i ja ją ubieram i wymyślałam, które ubrania. Na przykład to jej zakładam i tak robiłam. Tyk. Na przykład tutaj jak na dziedziusia to tego i tak się ubierała. <laughs> Ja pamiętam to. O, jeszcze fajny był park. To mi się trochę z Simsami teraz kojarzy, nie wiem dlaczego. Fajna książka to była. Tutaj numerki, a tu już taki słownik ogółem. No. To jest gra, jak na nią mówiliśmy, pykanie. Gramy w pykanie. To jest coś takiego jak kółko i krzyżyk, tylko trzeba było yy, trzeba było po prostu wziąć chyba cztery naraz, yy, nie trzy, żeby to było trudniejsze. Pamiętam, że jak byłam raz w szpitalu, to ja to miałam tą grę i wszyscy w nią grali, wszyscy ją lubili. I tak to się gra. Tu blokuje, jedna osoba ma po jednej stronie swoje kolory, a druga po drugiej ma swoje i tak to się grało, no nie? Tutaj trzy już mnie ktoś zablokował. Teraz kolejny leci tutaj, tak to. To ja dam na przykład tu i on leci tutaj i tak dalej, no nie? Także się grało w to. A to jest kolekcja moich opasek do włosów, ale to była pompa, to było obrzydliwe. Tutaj taka różowa. O Jezu, jakiegoś czarownica. <laughs> Kurde, nie wierzę. No super. <laughs> Paula Perczyńska, druga B. Dyżurna szkolna, pompa. Jaki w ogóle ten identyfikator wypisany. Nie wiem. A tu jeszcze jakaś zabawka z McDonalda nie otworzona. <laughs> Jakaś panda, nie wiem to. Zobaczcie te zabawki. Nie wiem, czy ktoś ze starszych moich widzów kojarzy coś takiego na takich sznurkach. To było mega popularne, każdy to chciał mieć. Nie wiem, właśnie nie mogę znaleźć, jak to się nazywa. Tutaj jest Baja, napisane jakiś ten. Ale wiem, że to chyba było popularne. Nie, chyba, na pewno była popularne, ale chyba to było drogie, jak mi się wtedy wydawało, że to było drogie. Się tak przywiązywało, można było sobie przywiązać do plecaka czy do czegoś. Ludzie to chodzili z obwieszonymi plecakami, takimi zabawkami. To ja usiadłam na chwilę na trawie, piję sobie soczek ten Donald, Duck Donald. Kupiłam go w Biedrze. Dużo osób się pytało na Instagramie, jak wstawiłam fotkę. Ale powiem wam, że jest taki średni. Mm. Siedzę sobie tu pod drzewkiem. Jeszcze jedna taka rzecz, że zawsze jak było ciepło, zawsze jak się robiło ciepło, to idziałam, chodziłam się opalać. Teraz już mamy prawie koniec. Wiatr wieje, zagłusza mnie. Jest, zbliża się do końca lipca, a ja mam białe nogi. To wstyd, powinnam się opalić. Patrzcie, jakie białe nogi. Uwielbiam chodzić na bosaka po trawie. Kocham to po prostu. Mam nadzieję, że się nie ukuję. W sumie teraz nie ma za bardzo os, szczerze mówiąc. Kiedyś były, kilka razy już nadepnęłam, ale ostatnio nie mam takich problemów. Taka muzyka z Benny Hill powinna być. Jak jest tak gorąco, czuję zamulenie. Z drugiej strony czuję zamulenie też, bo się nie wyspałam. I chciałam coś pogadać do Was. Tak, i dużo osób, już wiem. Dużo osób pyta się, co z tymi wakacjami, gdzie ty w końcu, Paula, jedziesz na te wakacje. Otóż sprawa jest taka, ja was się pytałam, jakie kierunki polecacie, ale ja nigdy nie wiem, jak to jest z tym last minutem. To jest tak, że patrzy się na oferty, widzi się fajną ofertę, się jedzie i to się tak dowiaduje już kilka dni przed, więc nie potrafię odpowiedzieć na te pytanie. Jak widać, w pokoju jeszcze nie został zrobiony remont w sensie takim, że nie zostały pomalowane te ściany, z czego mi jest bardzo, <laughs> można powiedzieć, przykro. Nie przykro, yy, głupio, bo powinnam już to dawno zacząć ogarniać, ale tak to jest. Czasem po prostu spotykają mnie inne rzeczy, które są ważniejsze do zrobienia w czasie, tak, bo tam jakiś termin, tu takie rzeczy, tu tamto. Także trzeba się na pewno za to zabrać i wtedy na pewno też będzie kolejny vlog remontowy, bo muszę pojechać też do Nomi, kupić jakieś tam wałki, takie różne rzeczy i wtedy na pewno też coś ponagrywam tam, jak mi się uda, bo w sumie nie wiem, czy można w sklepach nagrywać. Dużo osób się mnie też pyta, czy jak chodzę do sklepu, czy do jakiejś knajpy, czy coś, czy się, płac- czy się pytam, czy mogę nagrywać. Nie. Ale nikt mnie nigdy nie wygonił, tak szczerze. Powiem Wam, że przepraszam Was, że tych vlogów ostatnio nie było, ale starałam się dodawać inne filmy, żeby, żeby zawsze jakiś tam film był. Generalnie to w sumie praktycznie codziennie dodaję filmy, albo nawet kilka razy dziennie, sumując moje dwa kanały, bo Simsory to się też często pojawiają. Także jak ktoś jeszcze nie wie, to zapraszam na drugi kanał. Szczerze mówiąc, dużo osób właśnie ostatnio pisze, że um, e, fajne, że to była bardzo dobra decyzja, że założyłam ten kanał. I teraz naprawdę jestem w to mega wkręcona i też nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej i jestem teraz mega wielką Simsomaniaczką.
Jak to się mówi, ziewanie jest zaraźliwe, więc zarażam Was teraz. Ja chyba zrobię sobie popołudniową drzemkę. Nigdy czegoś takiego nie robię. Ale jestem tak zmarnowana, że tak powiem, więc odezwę się do Was potem. Jej, znalazłam cukierki, które chciała, chciałam Wam pokazać. Są to cukierki z Tigera. Kosztowały chyba one około sześć złotych, ale zobaczcie, jaki mają fajny słoiczek. On się może do czegoś przydać. Ale wiecie co, one mi przypominają bardzo te fasolki, więc ja sobie zaraz je otworzę. Chodź, nie, to nie cukierki, to bardziej fasolki. To jakaś ulotka, nie wiem, wartość energetyczna, takie różne inne. Dawno pieczurki nie było. Oczywiście jaka moja ukochana z Dagrasso, ale mi się jej chce jeść. Ja wiem, nie jem nigdy zdrowo jedzenia, to smutek, ale jest pysznie. Spójrzcie na to, siedzicie sobie przy komputerze, leci taki widoczek. Dla mnie mega. Polecam Wam stronkę WeTransfer, WeTransfer, nie wiem jak to się mówi, w każdym razie pisze się WeTransfer, na której można przesyłać pliki bodajże do dwóch giga, to jest darmowy transfer. I zobaczcie w ogóle, jakie są tu ładne obrazki, to jest akurat jakaś fotka i one się zmieniają co jakiś czas. No ale <laughs> te, ten płynący stateczek był mega. Aloszka, ja się przez jakiś czas nie odzywałam, ale słuchajcie, wzięłam się teraz za robienie porządków w szafkach, w szufladach i znajduję takie kosmiczne <laughs> rzeczy. Słuchajcie, patrzcie na to. Welcome back. Kto kojarzy to? To było na Orange Warsaw Festival w poprzednie wakacje. Była taka akcja Welcome Back, wszyscy podnosili, a w jakiejś tam piosenkę, nie pamiętam w jakiej, podnosiliśmy serduszko. Ja wszystko miałam zala- zalaminowane, wszystko było przygotowane, aż żal to wyrzucać, no ale wywalam. Patrzcie, kiedyś miałam taki piórnik w szkole, to jest w ogóle jakiś dołączony do Rexony był. <laughs> Beka. A tutaj, uwaga, jest mój medal! Dwójeczka. Krajowe Mistrzostwa Show Dance, Jazz Dance w kategorii Jazz Dance Formacja Dzieci Siedlce Polska dwa tysiące sześć. Słuchajcie, znalazłam jeszcze mój dyplom z biegania. To w ogóle była dobra historia. Jolo, jolo, poszłam tako bez żadnych przygotowań na zawody. Trzecie miejsce i tam jakieś miałam punkty w ogóle, bo to jest trzecie gimnazjum była. Miałam punkty do liceum, więc była jako dyp-, dyplom. <laughs> Zobaczcie, znalazłam też moją karykaturę. To już jest w ogóle hit, że ona się uchowała. Kurde, nie pamiętam ile wtedy miałam lat, ale taka glampaula. <laughs> Takie zęby miałam, no bez kitu, wielkie, wystające i tu jeden krzywy. Kurde, nie mam gdzie nagrać, bo wszędzie się wyczerpały żarówki. Słuchajcie, taki dzisiaj dzionek, trochę lightowy, pod koniec dnia wziąłam się za sprzątanie i już utknęłam w tym, więc wiem, że będę dalej sprzątać i nie będę się do Was odzywać. Także ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki zwykły, zwyczajny vlog Wam się podobał. Postaram się częściej nagrywać, mam nadzieję, że jutro coś nagram. Jestem mega zmęczona, pewnie mi tutaj pryszcze powyłaziły na twarzy, ale już się tym nie przejmuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.